Używasz Avasta? No to mamy problem.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Na końcu filmu będą jakieś rozwiązania, więc polecam zostać. Tak jak w każdym filmie, ja mówię tylko ogólnikami, z tyłu macie źródła, możecie poczytać więcej. Wiecie, jak jest. Zaczynając, rozszerzenie przeglądarki Avast Online Security gromadziło dane o swoich użytkownikach. Wszystkie dane, dosłownie. Włącznie z odwiedzaniem witryn, no wiecie jakich. Te dane następnie były przekazywane jakiejś ich podspółce, a ta podspółka sprzedawała je dalej. Sam Avast podczas instalacji dorzuca jakieś niepotrzebne programy, których nikt nie zaznaczał i wpycha wam je na siłę i macie pełno poradników tego, jak go pobrać bez tych rzeczy, bo niektórzy ludzie przypadkiem pobierali potem jakiś syf, który im mulił komputer. Bądźmy szczerzy, komu chce się oznaczać wszystkie kwadraciki w jakimś instalatorze? No nikomu. Sam Avast jest też bardzo często krytykowany za niesamowite obciążenie komputera. piętnaście do trzydziestu procent zjadania C P U to nie jest normalna rzecz. Pełno ludzi ma problem z odinstalowaniem tego syfu, bo nie ma prostego sposobu na odinstalowanie tego. Nawet przy użyciu tego ich dedykowanego narzędzia dalej zostają jakieś pliki i w ogóle rejestry systemu, zmiany w nim, no chora sprawa. Sam Avast na każdym możliwym kroku strzela w was pop-upami, czy do tego, żeby namówić was, żebyście kupili płatną wersję, czy do tego, że wasz komputer jest zagrożony. Sama ta taktyka strachu w ogóle jest śmieszna, bo nigdy nie da się zrobić wszystkiego, żeby wasz komputer był na zielono. Avast zawsze znajdzie jakiś problem, a to on jest problemem. Oczywiście ich najlepszym rozwiązaniem jest kupno jakiegoś płatnego syfu. Sam Avast oprócz sprzedaży danych bardzo często robi też jakieś dziwne, niezrozumiałe zmiany w swojej polityce prywatności, więc tak naprawdę nigdy nie wiecie, co się dzieje z waszymi danymi. Co do rozwiązań tego problemu, są one bardzo proste. Nie znajdziecie nic lepszego na Windowsa niż Microsoft Defender. Nie ma nic lepszego za darmo. Nie ma. Jeżeli strasznie się boicie, możecie dorzucić jakiegoś Malwarebitesa na przykład i od czasu do czasu skanować. Ale pamiętajcie, żeby oba nie chodziły w tle naraz. Bitdefender też ma chyba jakąś darmową wersję, ale to jest naprawdę zbędne. Defender wam wystarczy. Do tego na jakieś super podejrzane rzeczy używacie VirusTotal. To jest stronka w necie, która przy użyciu tylu silników, chyba jest ich nawet więcej teraz, skanuje dany plik i daje wam odpowiedź, według którego antywirusa jest on zawirusowany, a według którego nie. Tu akurat jest ostry syf. A jeżeli z jakiegoś powodu strasznie, ale to strasznie zależy wam na płatnym antywirusie, to chyba lepszego niż Bitdefender nie ma, przynajmniej moim zdaniem. Ale co najważniejsze, potrzebujecie odrobinę instynktu przetrwania, wiecie, survival. A jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej takiego kontentu, no to zapraszam gdzieś tu, albo tu, no nie wiem, gdzieś tu. Kolejne może będzie I G Games. Tak czy jak, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli coś takiego. Enjoy!